Witam. Odrzucenie. Nie radzę sobie z odrzuceniem, radzę sobie z, odrzuc- z odrzuceniem. Muszę to wytrzymać. Jesteś do czegoś przekonany. Jestem do czegoś przekonany. Znam swoje argumenty, które mówią o słuszności postępowania. Wiem, że pewne rzeczy działają, inne nie. Tak enigmatycznie na początek. Odrzucenie przez mamę, zostawienie przez ojca, budowanie własnej wartości przez działanie. W moim wypadku to był sport. Miałem wybór, <laughs> tak uważam, e, zapić się albo trenować. E, jako dziecko małe, tak trzy-czteroletnie widziałem w telewizji, kiedy biegali na stadionie sprinterzy i bardzo mi to zaimponowało i gdzieś jako nastolatek, kiedy zaczęło się już pierwsze picie w podstawówce, to też byłem na zawodach lekkoatletycznych i tam wychwycił mnie Darek Szymczuk. I w sumie, mm, mimo że okazał się średniej klasy trenerem, przynajmniej w moim wypadku, o, to chyba nigdy nie podziękowałem mu za to, że w pewnym sensie uratował mi życie. I o, w sumie teraz mogę mu za to podziękować. I budowałem tą swoją wartość samego siebie przez tą lekką atletykę i ta lekka atletyka, te biegi sprinterskie, <clears throat> płotkarskie na dłuższym dystansie czterysta metrów przez płotki nauczyły mnie systematyczności, pewnej konsekwencji, ale też z czasem umiejętności odpuszczania, takiego myślenia życzy-, życzeniowego, że e, ja tyle zrobiłem, tyle dałem, to powinienem tyle i tyle otrzymywać. No to było jakieś moje złudne wyobrażenie, które wiązało się też z brakiem doświadczenia tego, e, z jakiego powodu biorą się wyniki sportowe. No, tego typu doświadczenia przyszły wiele, wiele lat później. Hmm, że to nie jest tylko fizyczna praca, ale to też jest mocny, mocny mental, który można budować a, też w oparciu o odpowiedni trening. E, czy mierzenie się z pewnymi rzeczami, które nas dotykają w życiu. Ale odrzucenie. A nie zdawałem sobie sprawy do czasu, kiedy może dwa lata temu słyszałem tego typu zdanie, że wszystko zaczyna się od mamy. I tak mnie to dotknęło, że chciałem się bardzo do tej mamy zbliżyć, gdzie po latach już takiej alienacji, kiedy ze złości, ze złością wyprowadziłem się z domu w wieku chyba dwudziestu czterech lat. Kiedy skończyłem pierwsze studia i dostałem pierwszą pracę na etacie. Wow, pierwsza praca na etacie przez dziesięć miesięcy. Pierwsza i ostatnia na etacie. To potem wyizolowałem się niejako od mamy. Miałem, wtedy, kiedy się wyprowadzałem, miałem jej serdecznie dość i w sumie e, jakiś tydzień temu też miałem jej już serdecznie dość. A może bardziej tego, że nie spełniła moich oczekiwań. Znowu te oczekiwania. Nieumiejętność ich odpuszczenia. I dzisiaj a, rozmawiałem z Markiem na treningu i w sumie powiedział mi rzeczy dosyć oczywiste, że Mm, no nie można zakładać, że ktoś, nawet jeżeli ci powie, że e, zrobi to, że to zrobi, ponieważ a, to jest tylko jego wyobrażenie. Jeżeli wiesz, że do tej pory mu się nie udawało dotrzymywać obietnicy, to prawdopodobnie tym razem będzie tak samo. I złudnie jest zakładać, że mimo sytuacji, które są dla ciebie oczywiste, że dla tej osoby też oczywiste one są. A, i tak się stało w przypadku mojej mamy, że ja coś zakładałem, ona mi to obiecywała, a to się nie wydarzało. I umieć sobie w tej sytuacji poradzić. W sytuacji, w której ty de facto już, czyli ja de facto już odrzucam tą mamę, bo nie spełniła moich oczekiwań i może wydawało mi się, że razem o, sobie coś obiecaliśmy. No i nie wiem, czy sobie radzę. Może nagrywając ten film sobie radzę. Kochać siebie na tym poziomie, takim pierwotnym, pierwotnym tutaj na ziemi, kiedy przychodzisz jako ten człowiek i no zaczynasz od mamy. No to jest trudna rzecz mm. I nie udało mi się to do tej pory. Mm. Mam wrażenie, że jeśli nie mogę siebie pokochać na tym poziomie, to ciężko mi jest w pełni pokochać innych, pokochać też moją mamę, bo mogę mówić, że ją kocham. Ale kiedy czuję jej energię, czuję może w sobie to, że jestem zawiedziony jej postępowaniem, No de facto chyba swoim oczekiwaniem złudnym. No to jest to trudne. Taka refleksja na dziś. Dzięki.